To moja osada. Mamy tu ryby, owce i piękne zachody słońca. Jedyny problem to szkodniki. Gdzie indziej to są zwykle myszy, względnie jakieś robaki. A my mamy smoki. Nazywam się Czkawka. I kiedyś będę sławnym wikingiem. Bo walka ze smokami to sens naszego życia.
O nie, nic z tego.
Oj weź, daj mi iść. Muszę się wykazać.
Nie umiesz machać młotem, ani rąbać toporem, ani nawet porządnie rzucać.
Ale za to potrafię strzelać. Sorki.
Film twórców komedii Shrek
Ach, no brawo, Czkawka.
i Madagaskar.
Ach, grzeczny smoczek? Co? Okej. Eee, nie, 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 nie. A! Ech. Mm. O, wszystko, co o was mówią, to nieprawda.
Już wkrótce.
Uważaj!
Spokojnie, Astrid, Szczerbatek.
No to masz przechlapane.
Tatara, już po nas.
Przygoda,
Tato, więc ja chyba jednak nie chcę walczyć ze smokami.
która zmieni dwa światy.
Ty jesteś stuknięty.
Jej.
Tak! To naprawdę bezpieczne, bez szaleństw. No bardzo ci dziękuję, ty gadzie ty.
DreamWorks. Jak wytresować smoka w trzy D.